Mit einer Weite von achtundsiebzig Komma fünf Metern, seventy-eight point five meters.
No, ale miejmy nadzieję, że jak ten konkurs się będzie rozpędzał i będą skakać coraz lepsi zawodnicy, to i ta jakość obrazu będzie coraz lepsza. Na razie skoki coraz krótsze. Każdy kolejny zawodnik ląduje bliżej.
Hat das Skigymnasium Stans besucht, wie so viele Skispringer.
André Fussenegger na odległości siedemdziesiąt osiem i pół metra.
Manche gehen ja nach Sankt Pölten, einige auch nach Hainsberg.
Spójrzmy jeszcze jak z wiatrem. No, zawiewa delikatnie pod narty, a zatem odjęte trzy i pół punktu.
Stans genießt einen ausgezeichneten Ruf und André Fussenegger jetzt auf Position drei.
No i jak na razie zamyka listę wyników.
Jan Schmid,
Numer cztery Julian Smith.
einige österreichische der aus Kärnten kommt.
No miałem nadzieję, że to będzie pierwszy skok, w trakcie którego będziemy dostawali z Austrii normalny sygnał nieprzerywany.
vier, auch
Na razie na to się jednak nie zapowiada.
Spur geschickt.
Co do Smitha, no to skoczek, który tak naprawdę zaistniał dopiero tego lata. Niezłe występy w Alpen Cupie. No a teraz możemy zgadywać, gdzie wylądował. No niestety póki co Austriacy transmisyjnie przegrywają.
Julian kann auch über die achtziger Marke springen. Dritter Sprung über achtzig Meter und das von jungen Österreichern, die zum Teil noch ganz
osiemdziesiąt dwa i pół metra Smida, a zatem no w tym momencie to jest druga najdalsza odległość.
No, mieliśmy drobne uwagi do realizacji w Rasnovie przed tygodniem, ale Rumunii to Mistrzostwo Świata w porównaniu z tym, co tutaj serwuje nam na razie operator austriacki.
wenige Erfahrungen eben auch auf der höchsten Ebene im Weltcup im Sommerkroppeln gesammelt haben. Toll, diese Sprünge zu sehen.
No ale miejmy nadzieję, że ta usterka zostanie wkrótce wyeliminowana.
zweiundachtzig Komma fünf Meter, eighty-two point five meters, das ist der Sprung von Jan Schmid.
Druga pozycja Smida. No nie było wczoraj w ogóle sygnału z kwalifikacji w Hinzenbach i jakby no troszeczkę nieprzygotowani dzisiaj Austriacy albo jakieś problemy dotyczące pogody, warunków atmosferycznych i dlatego ten sygnał no póki co w jakości bardzo słabej.
Platz zwei momentan. Ich bitte auch ganz herzlich zu empfangen. Vom
Kolejny dziewiętnastolatek z Austrii, Jonas Schuster. Syn Wernera Schustera, dobrze znany kibicom w Polsce, no bo wygrał przed rokiem zawody rangi F I S Cup w Zakopanem, a w Mistrzostwach Świata Juniorów na średniej krokwi zajął szóstą lokatę.
Schöner Sprung von Jonas Schuster.
Teraz skacze osiemdziesiąt jeden i pół metra, a zatem cały czas najdalej z tej austriackiej grupy krajowej Niklas Bachlinger, który otwierał ten konkurs, skacząc osiemdziesiąt trzy i pół metra.
Der Papa war ja Skispringer, unfassbar Skisprung, Großvater ist schon gesprungen, kommt aus einer richtigen Skispringerfamilie und zieht hier elegant und toll durch die Lüfte.
Jonas Schuster dwa metry krócej, wiatr sześć dziesiątych metra na sekundę pod narty, będzie miał cztery i trzy dziesiąte punktu odjęte od noty za styl i odległość noty za styl.
Weite für Jonas Schuster, einundachtzig Komma fünf Meter, eighty-one point five meters.
Tutaj duża zgodność, szesnaście i pół od wszystkich sędziów.
Das bedeutet, er liegt nach wie momentan auf Position vier.
No i daje to dopiero czwartą lokatę młodemu skoczkowi z Austrii.
Czwarty wynik Schustera i myślę, że może być no, niezadowolony syn znanego trenera Wernera Schustera, dlatego że wczoraj niemal cały czas w czołowej trzydziestce. Wydawało się, że dzisiaj zapunktuje, ale po takim skoku nie będzie o to łatwo. Rusza już natomiast Markus Rupicz. No i gdzie on wyląduje? Wylądował. <laughs> Wylądował za punktem konstrukcyjnym. No to udało się nam wyłapać.
Der erste Platz vom Niklas Bachlinger hier etwas wackeln. Markus Rupitsch, jawohl, achtundachtzig Meter.
osiemdziesiąt osiem metrów, a zatem najdalsza, i to zdecydowanie najdalsza odległość skoczka już doświadczonego, dwudziestopięcioletniego, natomiast takiego, który no, w swojej karierze startował głównie w Fiskapie.
Das dürfte schon die fixe Eintrittskarte fürs Finale, also für den zweiten Durchgang sein.
Natomiast istotna informacja dotycząca tego skoku, wiało mocno pod narty, ponad półtora metra na sekundę pod narty.
Großartiger Satz von Markus Rupitsch.
No i wykorzystał to dwudziestopięciolatek, no i powinien objąć prowadzenie.
zweiundachtzig Kilometer pro Stunde, seine Anfahrtgeschwindigkeit, die war auch schon hoch. Die Weite dann Beeindruckend und der Vorsprung jetzt natürlich auch
Tak też się dzieje, nota sto pięć i dziewięć, a zatem z tej grupy krajowej austriackiej to właśnie Rupicz najlepszym zawodnikiem.
Aufwind hatte.
No zobaczymy, czy ta tendencja, jeśli chodzi o siłę wiatru, się utrzyma, bo na razie coraz mocniej pod narty tutaj zawiewa zawodnikom. Teraz nawet widzimy, że ten wiatr nieco zbyt mocny poza ten przyjęty korytarz. Borek Sedlak tradycyjnie zapala tutaj zielone światło na obiekcie.
Unglaublich viel
No a dyrektorem tych zawodów jest znany przed laty austriacki skoczek narciarski Werner Rathmayr. On tutaj podejmuje decyzję co do wysokości rozbiegu. No a rozpoczęliśmy ten konkurs z ósmej bramki startowej.
Aufwind.
Timi Zajc już w powietrzu, wylądował. Skoczek ze Słowenii.
Die rote Linie.
No, pierwszy raz go oglądamy w tym sezonie, podobnie jak wielu innych zawodników, bo mamy dzisiaj na liście siedemnastu aż skoczków, którzy w tym sezonie punktów do letniego Grand Prix jeszcze nie zdobywali.
Weiter für den Slowenen, sechsundachtzig Meter, eighty-six meters.
Timi Zajc osiemdziesiąt sześć metrów, no to jest druga jak na razie odległość.
Gesagt, er mag das Skispringen, ist dort letztes Jahr oder letzte Saison, es war zweitausendzweiundzwanzig, ist er Silbermedaillengewinner bei der W M in Vikersund geworden.
A zatem no to rokuje, że te punkty będą, że w serii finałowej
Man sieht es auch an seiner Technik, wie er sich da in die Lüfte hineinlegt.
znanego skoczka ze Słowenii, z Ljubna, dwudziestodwuletniego, także zobaczymy.
Am coolen Planica Vikersund über Oberstdorf, da fühlt er sich besonders wohl und ist jetzt auf Position eins,
Na razie jest pierwszy, no bo podczas jego skoku wiało dużo słabiej niż podczas skoku Markusa Rupicza, który miał ponad jedenaście odjętych punktów, i Timi Zajc nowym liderem.
auch weil er weniger Aufwind hatte als Markus Deutschland.
No, mamy niestety problemy techniczne. Pierwszy Polak Kacper Juroszek z numerem dwudziestym czwartym, czyli jeszcze mamy trochę czasu do pierwszego z biało-czerwonych, licząc, że uda się nam uporać z tymi problemami technicznymi.
Schon sehr weit. Manuel Schmidt zum ersten Mal jetzt beim Sommer Grand Prix in Hinzenbach mit dabei.
Proponujemy teraz przenieść się na tor wioślarski. Trwają mistrzostwa zawodów letniego Grand Prix.
Ich habe vorhin bei äh, Fegdorean gesagt, dass seine Mannschaftskollegin Hanna Lamm hier auch schon an die achtzig Meter gesprungen ist, an die Mannschaft springt also weiter als der Mann.
Z numerem dziewiętnastym Daniel Andrzej Kacina z Rumunii wykonał swój skok. Tymczasem jaka jest sytuacja aktualnie? Prowadzi Anže Lanišek.
Das liegt aber daran, dass natürlich mit unterschiedlichen Anlauflängen auch gesprungen wird.
Słoweniec skoczył dziewięćdziesiąt dwa metry, to był najdłuższy jak na razie skok tego konkursu.
Für jene, die nicht immer beim Skispringen dabei sind, da wird schon auch zwischen den Damen und den Herren, denke ich, auch noch einmal ein Unterschied gemacht.
Na drugim miejscu Timi Zajc, którego oglądaliśmy jeszcze przed tymi problemami technicznymi. Konstantin Schmitz z Niemiec na miejscu trzecim. No a Daniel Andrzej Kacina osiemdziesiąt jeden i pół metra i jedenasta aktualnie lokata.
Daniel André Fegdorean mit einundachtzig Komma fünf Metern, jetzt auf jeden Fall an der elften Position.
No, wierzymy, że wracamy z transmisją, to przede wszystkim, a nie z pokazem slajdów, który z winy Austriaków mieliśmy okazję w trakcie tych pierwszych prób oglądać.
Lanišek, Zajc und Konstantin Schmidt, die ersten drei. Die Slowenen momentan super drauf. Und jetzt schickt Stefan Horngacher einen weiteren Topfahrer aus seinem Team auf die Reise.
Tak jak wspomniałeś, Staszku, prowadzi Anže Lanišek i ten skok na dziewięćdziesiąt dwa metry myślę, że umożliwi mu rywalizację o czołowe pozycje w tych zawodach.
Stefan Leyhe, Deutschland.
My natomiast oglądamy Stefana Laje, reprezentanta Niemiec, który też skacze za punkt K. To na tej skoczni, przypomnijmy, osiemdziesiąt pięć metrów.
So ein schöner Applaus, den man bis zu uns hier rauf ins Büro hört.
Rozmiar tego obiektu to metrów dziewięćdziesiąt.
Toll, liebe Besucher, dass ihr so kräftig mitmacht.
Siedmiu Polaków mamy na liście startowej. Pierwszym z nich będzie Kacper Juroszek z numerem dwudziestym czwartym.
Für Stefan Leyhe, den dreißigjährigen aus Villingen, aus dem Schwarzwald, der eben auch mit der Mannschaft schon große Erfolge gefeiert hat, sich von einem Kreuzbandriss zurückarbeitet und jetzt hier momentan an dem sehr guten zweiten Platz liegt.
Wczoraj Polacy bardzo dobrze zaprezentowali się i w treningach, i w kwalifikacjach. Tę serię kwalifikacyjną wygrał zdecydowanie Dawid Kubacki. Dyskwalifikacja Ryoyu Kobayashiego za niewłaściwy kombinezon, który wczoraj miał drugi rezultat, dobrze skakał.
Gratuliere dir, Stefan. Second place so far.
No a Stefan Laje na razie na miejscu drugim.
siebenundachtzig Komma fünf Meter.
seven point five meters, um auch diese Zahl nicht unerwähnt zu lassen.
Witalij Kaliniczenko, jedyny reprezentant Ukrainy w konkursie.
Ein kurzweiliges, interessantes Skispringen wird fortgesetzt mit einem Mann aus der Ukraine, Vitali Kalinichenko.
Wczoraj w kwalifikacjach odpadł Jewhen Marusiak. No a Kaliniczenko wczoraj czterdziesty trzeci wynik tych kwalifikacji, osiemdziesiąt i pół metra. O, teraz ląduje przed punktem K, przed osiemdziesiątym piątym metrem.
Abfahrtsgeschwindigkeit liegt übrigens bei allen Sportlern im Bereich von einundachtzig, zweiundachtzig Kilometer pro Stunde.
Także podobnie jak wczoraj w kwalifikacjach, w treningach siedemdziesiąt dziewięć i pół metra.
Auch da zeigt sich eine große Konstante. Kalinichenko seinerseits kratzt auch schon am achtziger, ist neunundsiebzig Komma fünf Meter weit gesprungen.
Jedna ze słabszych odległości. No i może zabraknąć, aby awansować do finałowej trzydziestki, aby zdobyć kolejne punkty. No bo po konkursie w Rasnowie, gdzie był dwudziesty piąty, Witalij Kaliniczenko tych punktów tego lata zgromadził jak na razie sześć.
seventy-nine point five meters, that's the distance for the talented ski jumper from the Ukraine.
No i dzisiaj tego dorobku nie powiększy, dlatego że osiemnasty wynik.
Gleich auf ihn jetzt dann Jernej Presečnik, Eetu Nousiainen, Kacper Juroszek, der übrigens super gesprungen ist gestern, und Artti Aigro, das sind die nächsten Sportler mit Nummer achtundzwanzig, kommt dann übrigens Max Steiner.
Mieliśmy po drodze jedną dyskwalifikację, ona dotknęła Emanuela Schmida, dziewiętnastoletniego reprezentanta Niemiec, który debiutował dzisiaj w konkursie letniego Grand Prix.
Jetzt sehen wir aber Jernej Presečnik aus Slowenien.
To natomiast kolejny z młodych zawodników, Jernej Presecnik. A Presecnik skoczył dość krótko, natomiast no nie może to dziwić, bo ten Słoweniec tego lata rywalizował no, z kiepskim skutkiem.
zweiundachtzig Meter für Jernej Presečnik, eighty-two meters for the Slovenian.
W Wiśle dwukrotnie nie wchodził do drugiej serii, natomiast w Rasnowie dwudziesty czwarty, ale jak Państwo pamiętacie, ta obsada zawodów w Rumunii była kadłubowa, słaba.
Also jetzt gibt's hier zumindest mal nicht drei Slowenen ganz vorne. Momentan ja Lanišek erster, Timi Zajc dritter.
No tu dziś w Hinzenbach znacz-, znacznie mocniejsza lista startowa.
So schaut's aktuell aus. Und vor allem Lanišek hat ja noch immer dreizehn Punkte Abstand zu Stefan Leyhe.
No i to najpewniej będzie oznaczało, że Presecnik do drugiej serii nie wejdzie.
Könnte auch, was den heutigen Tageserfolg, den Sieg hier in Hinzenbach angeht, ein Kandidat werden. Wir schauen uns das mal an. Jernej Presečnik momentan dreizehnter.
Numer dwudziesty trzeci, reprezentant Finlandii Eetu Nousiainen.
Und jetzt kommt Eetu Nousiainen aus Finnland, Nummer dreiundzwanzig.
Finowie powracają do rywalizacji po nieobecności w Courcheveli w Rasnowie. O, w okolice punktu K Eetu Nousiainen.
Nousiainen hat eben diese schwierige Aufgabe gemeinsam mit Artti Aalto, dass äh, sie das finnische Skispringen wieder dort näher ranbringen, wo es eben vor zehn, fünfzehn Jahren gewesen ist.
Nieźle rozpoczął sezon w Wiśle, był dwudziesty pierwszy i trzydziesty, teraz skacze osiemdziesiąt cztery metry, dwa metry dalej niż wczoraj w kwalifikacjach, które zakończył na miejscu czterdziestym.
Mit Janne Ahonen, Janne Happonen, mit Harri Olli, mit Matti Hautamäki und vielen, vielen mehr.
Andrzej Lanišek i Stefan Leyhe już pewni awansu do serii finałowej. Timi Zajc za chwilę do nich dołączy.
Und das ist gar nicht so einfach, weil eben vor allem nach dieser Generation schon auch eine Lücke bekannt ist.
Pierwszy na liście oczekujących, no bo Eetu Nousiainen jest dalej poza tą grupą. Na razie Fin na miejscu ósmym.
Eetu Nousiainen jetzt auf Position acht und das mit hundertdrei Komma drei Punkten.
Tu widzimy polskich kibiców, bo już za moment pierwszy, bardzo interesujący nas skok.
Die polnischen Zuschauer winken uns in die Kamera hinein und ein weiterer Pole kommt.
Czerwony kombinezon Kacpra Juroszka. Rok temu tutaj dwudziesty w Hinzenbach.
Kacper Juroszek, aufgepasst, gestern super gesprungen, heute auch schon toll.
Wówczas chwalił go sam Andreas Goldberger. Ma mocne odbicie Polak i niech walczy o jak najlepszą odległość.
Ein Sprung über die fünfundachtzig Meter auf jeden Fall möglich.
Wysoko leci, jest dobrze. Jest bardzo dobry skok.
Aber ist sehr konstant.
No, za osiemdziesiąty piąty metr zdecydowanie, gdzieś bliżej dziewięćdziesiątego chyba nawet.
He constantly performs here in Hinzenbach. One of the young talents in Poland, just twenty-one years of age, and he's already a really big gun in this sport.
osiemdziesiąt osiem metrów Kacpra Juroszka. A zatem dalej w tym konkursie skoczył tylko Anže Lanišek. A Juroszek potwierdza, że może gdzieś o czołową dziesiątkę jest w stanie dzisiaj rywalizować Polak.
Kacper Juroszek hat das großartig gemacht mit seinen achtundachtzig Metern. Jetzt Schon weit vorne hineingesprungen.
Wczoraj w kwalifikacjach ósmy. Wówczas nie najwyższe były noty sędziowskie.
Ja, Thomas Thurnbichler freut sich. Ein Österreicher wieder im Dienst des polnischen Teams, so wie das vor ein paar Jahren schon durch Stefan Wallnöfer der Fall war.
Dzisiaj on nad tym elementem popracował. Są trzy osiemnastki, dwa razy siedemnaście i pół i Kacper Juroszek na drugiej pozycji.
Anze Lanisek, Kacper Juroszek momentan vorne.
No, zatem cieszymy się z dobrej postawy pierwszego z biało-czerwonych.
<laughs> Und die polnischen Fans jubeln hier so richtig.
Jest jak zawsze liczna grupa polskich kibiców. Numer dwudziesty piąty Artti Aigro.
Artti Aigro kommt gleich, dann Kevin Malcev, Roman Koudelka und mit achtundzwanzig Max Steiner.
Dwóch Estończyków na liście startowej. Aigro nie było w Rasznowie i w Courchevel.
Jetzt ist aber der Mann aus Estland im Landeanflug.
No, poprawny skok. Wylądowany gdzieś, wydaje się, tuż za punktem K, za osiemdziesiątym piątym metrem na tych obiekcie, a nawet dokładnie na tej pierwszej czerwonej linii ląduje Artti Aigro.
Artti Aigro schafft fünfundachtzig Meter, fünfundachtzig Meters.
Wczoraj piąty wynik pierwszej serii treningowej.
Öffnet das V auch wunderschön. Ich meine, für uns Laien, wir können da ja gar keine so großen Unterschiede feststellen.
W Wiśle na inaugurację sezonu w drugim konkursie był trzynasty.
Die Technik eines Artti Aigro wirkt auch schon sehr ausgefeilt und trotzdem gibt es Nuancen immer wieder Unterschiede, die dann eben darüber entscheiden, ob man fünfundachtzig oder vielleicht auch wie Anze Lanisek zweiundneunzig Meter springt.
No, a tutaj ten skok powinien mu... Zobaczymy, czy już teraz. Nie, na razie jest szósty, czyli jeszcze będzie musiał na ten awans do serii finałowej Estończyk poczekać. Andrzej Lanisek prowadzi przed Kacprem Juroszkiem.
Kevin Malcev ist dran mit der sechsundzwanzig.
No i teraz kolejny z Estończyków, Kevin Malcew.
Mann aus Estland, Vasja Bajc, die Trainerlegende, gibt jetzt gleich das Freizeichen.
Jest widoczny tutaj w kącie Vasja Bajc. No sporo go oglądaliśmy w trakcie zawodów w Rasznowie, wówczas zafrasowany. Tak to się układa dla szkoleniowca Czechów, że lepiej niż sami Czesi skacze Kevin Malcew, który właśnie z nim współpracuje. No ale ten skok Estończyka akurat nieudany. No a zatem najprawdopodobniej wpuści do drugiej serii swojego rodaka Artiego Aigro.
Kevin Malcev erreicht eine Weite von sechsundsiebzig Metern, siebenundsechzig Meters.
siedemdziesiąt sześć metrów zaledwie Malcewa. A kto już wywalczył kwalifikację do drugiej serii?
Jetzt schon qualifiziert sind übrigens Anze Lanisek, Kacper Juroszek, Stefan Leyhe, Timi Zajc, Konstantin Schmidt.
Prowadzący Andrzej Lanišek, drugi Kacper Juroszek, do tego znane nazwiska Stefan Laje, Timi Zajc, no a także Konstantin Schmidt.
Fehlen nur noch zwei Sportler, was auch Jan Reisenauer, es fehlt nur noch ein Sportler, was auch Jan Reisenauer reinkommt und zwei Sportler
Na dwudzieste trzecie miejsce Malcewa oznacza, że właśnie wspomniany Aigro znajduje miejsce w czołowej trzydziestce.
No a Malcewa najprawdopodobniej w niej zabraknie, no bo ta strata do premiowanego miejsca jest bardzo duża.
fehlen, dass Markus Ruppitsch den Sprung in den zweiten Durchgang schafft. Also das könnte in wenigen Augenblicken dann auch klappen.
Za chwilę doświadczony, już widzimy go na belce startowej, Roman Koudelka.
Auch steigt nun Roman Koudelka ein aus Tschechien.
Wygrywał tutaj w Hinzenbach na tym obiekcie w dwa tysiące czternastym roku, był trzeci dwukrotnie w dwa tysiące jedenastym i siedemnastym. Ale w tym sezonie letnim Roman Koudelka daleki od swojej optymalnej formy.
Gewinner von zweitausendvierzehn. Das ist ein ganz hochklassiges Springen hier.
Był osiemnasty w Rasznowie, wcześniej osiemnasty w Wiśle, to jego dwie najlepsze lokaty tego lata.
Zwei Sprungen und Roman Koudelka weiter liegen ja die kleinen Schanzen.
Znów mamy jakieś problemy techniczne niestety. No ale miejmy nadzieję, że uda się je ponownie opanować.
Auch in seiner Karriere einen oder anderen Rückschlag hinnehmen müssen. Jetzt wieder super unterwegs.
Podparliśmy się sygnałem krajowym telewizji austriackiej O R F, ale jak widzimy i tutaj te zakłócenia występują.
zweiundachtzig Komma fünf Meter, zweiundachtzig Komma fünf Meters. Und damit liegt Roman Koudelka jetzt aktuell auf Position elf hier bei uns.
No a Roman Koudelka dopiero jedenasty, czyli czwarty na liście oczekujących na awans do serii finałowej.
Besucher winken uns in die Kamera hinein.
A tu widzimy austriackie fanki, a na belce startowej ich rodak Maximilian Steiner.
Und wir sehen mit der achtundzwanzig Steiner, den Ebenseer, den Oberösterreicher, den einzigen heute übrigens im Feld.
No, kilka dni temu zakończenie kariery ogłosił Markus Schiffner, a więc Austriak, który stawał na podium zawodów Pucharu Świata, oczywiście w rywalizacji drużynowej.
Noch ist der Wind nicht ganz im Korridor. Noch darf Andi Wittölzl die Fahne nicht senken. Gleich aber wird auch er hier das Freizeichen bekommen.
Tutaj widzimy wiatr mocny w tej pierwszej części buli, nawet trzy metry na sekundę pod narty.
Wind bleibt ja, oder beziehungsweise die Ampel bleibt vierzig Sekunden auf Gelb, erst dann wird umgeschaltet.
Sam Steiner to zawodnik znajdujący się poza kadrami austriackimi, a więc on jakby sam przygotowuje się do startów. Niekiedy dostaje szansę w zawodach Pucharu Świata. Tak było na przykład poprzedniej zimy, gdy pojechał do Willingen. No i wówczas w tych przedolimpijskich zawodach wywalczył osiem punktów.
No, jak widzimy, zbyt mocny wiatr pod narty, a zatem mamy drugą podczas tego konkursu przerwę w zawodach. Jesteśmy na najmniejszym obiekcie, na którym rywalizuje światowa czołówka, jeśli chodzi o letnie Grand Prix, czy także Puchar Świata zimowy w narciarskich. Miejmy nadzieję, że produkującej sygnał telewizji austriackiej udało się już opanować problemy techniczne i będziemy mogli śledzić te zawody, choć znów widzimy, że ten obraz drga.
vierundachtzig Komma fünf Meter, eighty-four point five meters.
Skakał przed chwilą Rerui Shimizu, osiemdziesiąt cztery i pół metra Japończyka. No a powiedzmy, jak sytuacja. Anže Lanišek cały czas prowadzi, Słoweniec skoczył najdalej, dziewięćdziesiąt dwa metry, Kacper Juroszek na miejscu drugim po skoku na odległości osiemdziesięciu ośmiu metrów. Z tych zawodników, którzy skakali w międzyczasie, na miejsce trzecie wskoczył Jan Hörl, osiemdziesiąt osiem metrów na czwarte Naoki Nakamura, spychając Stefana Hulę na miejsce siódme.
Geht nochmal Keiichi Sato mit der Nummer sechsunddreißig. Bleiben also gleich in Japan.
To już Keiichi Sato. Siedmiu tutaj Japończyków przyjechało do Hinzenbach. Natomiast wczoraj w kwalifikacjach głośna sprawa, dlatego że zdyskwalifikowany ze względu na kombinezon został Ryoyu Kobayashi, który no, byłby dzisiaj jednym z faworytów.
Los geht's, Keiichi Sato.
Keiichiemu Sato ta rola faworyta no nie grozi. Po tym skoku już zdecydowanie na pewno nie grozi. Wieje lekko pod narty.
achtzig Komma fünf Meter, eighty-three Komma five meters.
To odróżnia te dzisiejsze zmagania od wczorajszych popołudniowych w treningach, w kwalifikacjach, że wczoraj wiało lekko w plecy, dzisiaj lekko pod narty. Keiichi Sato w tych warunkach uzyskuje osiemdziesiąt trzy i pół metra, a zatem średnia próba, to do czego on nas przyzwyczaja, dwudziesty wynik Japończyka.
Aber es ist selbstverständlich, dass einem auch die österreichischen Sportler, die man schon so oft erlebt hat im Fernsehen, bei Budapest besonders nahe sind.
Dwudziesty, czyli jeszcze bez awansu do serii finałowej. No a teraz ożywia się publiczność austriacka, powiewają flagi.
So ganz speziell der Nächste, denn jetzt kommt der Weltmeister.
Stefan Kraft zajął bowiem miejsce na belce startowej tego lata.
Jetzt kommt der Vierschanzentournee-Gewinner.
Doświadczony skoczek austriacki zaprezentował się tylko raz, był trzeci w Courchevel.
Jetzt kommt der Gewinner von fünfundzwanzig Springen.
Nie skakał w Wiśle, nie było go w Rasnovie.
Stefan Kraft ist dran, liebe Besucher. Wir brauchen jetzt eine ganz, ganz tolle Atmosphäre für den Schwarzacher.
Wczoraj w kwalifikacjach czternaste miejsce. No zobaczmy, jak będzie w konkursie.
Dobra prędkość na progu Stefana Krafta. No i skok wylądowany poza punktem K. Powinno wystarczyć bez problemu do awansu do serii finałowej, ale no chyba w czołówce tej pierwszej serii nie będzie. osiemdziesiąt siedem metrów.
Hinzenbach ist halt immer bei neunzig, zweiundneunzig, dreiundneunzig ziemlich Schluss, da kann man die Flugfähigkeiten noch gar nicht so ausspielen.
Wiatry pod narty sześć dziesiątych metra na sekundę. Będzie miał odjętych około czterech punktów. Noty za styl jednak dość wysokie.
Aber mit siebenundachtzig Metern dennoch ja eine sehr gelungene, sehr gute Weite auch vom Stefan, mit der er jetzt zwischendurch vielleicht sogar unter die ersten fünf kommen könnte.
Tutaj duża zgodność po osiemnaście od wszystkich pięciu sędziów. Na drugim stanowisku polski sędzia Kazimierz Bafia. Raz jeszcze skok Stefana Krafta.
Wir schauen auch, hat wenig Abzüge erhalten. Auch da
No i Andreas Widhölzl zadowolony z tej próby. Zobaczymy, na które miejsce wskoczy Kraft.
nicht so viel abgeben, aber Stefan Kraft
Jest aktualnie piąty, a zatem Lanišek przed Juroszkiem i nic tutaj nie zmienia się na dwóch czołowych pozycjach.
jawohl, alles Gute für den zweiten Durchgang, Stefan.
Ale być może zmieni się po skoku tego dżentelmena. Mistrz świata właśnie z obiektu normalnego z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, Piotr Żyła.
Żyła ist dran. Ganz sympathischer polnischer Springer.
Daje sygnał do startu Thomas Thurnbichler, dziewięćdziesiąt metrów, tyle trzeba skoczyć, aby objąć prowadzenie, a zatem niezbyt korzystne warunki.
Von Seiten
Piotr Żyła wysoko nad zeskokiem, ale skok nie jest odległy.
from Poland. Please cheer for
Wydaje się, no widzicie Państwo, musimy troszeczkę zgadywać, gdzie on dokładnie wylądował, ale tak, przed czerwoną linią, osiemdziesiąt cztery metry.
Ja, da hören wir schon Piotr, Piotr, Piotr hier im Stadion für Piotr Żyła, der auf vierundachtzig Meter kommt.
Wiatr jeden z gorszych, odjęcie punktowe tylko jeden i trzy dziesiąte punktu.
vierundachtzig Meters.
Stawał tutaj w przeszłości na podium Piotr Żyła dwukrotnie. Dzisiaj po takim skoku raczej no, mu to nie grozi. Widzimy szybko wyłapany błąd przez Thurnbichlera. Niebawem udzieli na pewno porad Żyle.
Den Bewerbern zu sagen, nach dem Sprung, wenn wir seine Geste hier interpretieren.
No a Piotr z trzynastym wynikiem jeszcze dwunastu skoczków do końca tej serii, a zatem no bez rewelacji.
Piotr Żyła auf jeden Fall jetzt an der dreizehnten Position.
No ale będzie w serii finałowej, będzie miał okazję do poprawki. Na pewno z trenerem skonsultują, co tam się wydarzyło.
Und von Piotr Żyła geht's weiter zur Nummer neununddreißig, Junshiro Kobayashi.
A teraz starszy z braci Kobayashi, Junshiro. On wczoraj nie miał problemów z kombinezonem, no ale miał problemy z odległością, bo w najdłuższym treningowym skoku tylko osiemdziesiąt cztery metry, w kwalifikacjach dopiero trzydziesty czwarty.
Er war früher nordischer Kombinierer, ist in dieser Sportart ja sogar Junioren-Weltmeister geworden.
No gdyby skakał dzisiaj tak jak wczoraj, no to punktów do letniego Grand Prix by nie zdobył.
Wird jetzt seinen nächsten Sprung absolvieren.
No ale dzisiaj nowy dzień, zobaczmy, jak sobie poradzi. Junshiro Kobayashi już w powietrzu. No, słaby skok, wylądowany zdecydowanie przed punktem K. I to jest odległość, która nie da mu awansu do finałowej serii, zaledwie siedemdziesiąt dziewięć metrów.
Jiro Kobayashi mit neunundsiebzig Metern, neunundsiebzig Meters.
No, choć trzeba tutaj oddać, że miał niekorzystne warunki, bo ten wiatr miał pod narty z siłą zaledwie ośmiu setnych metra na sekundę, a zatem będzie miał odjętych niespełna punkt. No ale tutaj odległością oczywiście sobie nie pomógł, jest Junshiro dopiero trzydziesty.
Jetzt auf Position dreißig dann, leider nicht den zweiten Durchgang mit dabei.
Słabo wyglądają japońscy skoczkowie po tej dyskwalifikacji Ryoyu Kobayashiego. Na takiego lidera ekipy wyrósł Naoki Nakamura, natomiast cała reszta, szczególnie Yukiya Sato, którego skoku niestety Państwo nie widzieliście ze względu na problemy techniczne w wysyłce sygnału, no skakcza, skaczą słabo.
Andreas Wellinger sitzt schon parat mit seinen ganz neuen Skiern. Da ist auch kurz der Schriftzug von dir zu lesen gewesen. Die Marke von Marcel Hirscher hat vor wenigen Tagen auch bekannt gegeben, dass er jetzt auf diesen Skiern springen wird, jenen, die in Stuhlfelden im Pinzgau gebaut werden und von denen Andi Wellinger nicht überzeugt ist.
Natomiast w o wiele lepszej formie jest ten zawodnik, Andreas Wellinger. Wczoraj w czołówce treningów, w czołówce kwalifikacji.
Jetzt den Der Luft, Andi Wellinger.
Zobaczmy, wysoko nad zeskokiem i daleko, do tego bardzo ładne lądowanie.
Diese Ski von Van Dier, die tragen ihn weit hinunter.
Miał swoje problemy zdrowotne.
Deutlich als die Fahrpunktlinie liegt.
Pamiętamy, że to mistrz olimpijski z dwa tysiące osiemnastego roku.
Ist das schön zu sehen.
Potem w dwa tysiące dziewiętnastym kontuzja, zerwane więzadła w kolanie.
Andi kommt nach seiner Kreuzbandverletzung wirklich in diesem Sommer jetzt wieder sowas von in Schwung.
Duże problemy, żeby wrócić do rywalizacji z najlepszymi, ale jakby tak mniej więcej już poprzedniej zimy pewne sygnały zaczął wysyłać Wellinger, że jest lepiej.
Sensationell. neunzig Komma fünf Meter. neunzig Komma fünf Meters.
I teraz dziewięćdziesiąt i pół metra w Hinzenbach, a zatem naprawdę dobra próba, wskakuje na drugą pozycję Niemiec.
Andreas Wellinger auf Position zwei und zwar knapp dran sogar an Lanišek.
No, trzy i dziewięć dziesiątych punktu straty do Laniszka.
Gestern schon weit vorne in der Quali und heute dran an Lanišek.
Mieliśmy zatem drugi skok wylądowany poza dziewięćdziesiątym metrem na tym małym stosunkowo obiekcie w Hinzenbach.
Damit waren es nur noch zehn Sportler.
A teraz Władimir Zografski, który ostatnio w Rasnowie po raz pierwszy w karierze stał na podium letniego Grand Prix, był trzeci.
Wladimir Zografski, lange Zeit als Exot bezeichnet worden, er Durchrennen.
Tutaj w treningach, w kwalifikacjach dość przeciętnie, ale dzisiaj nieźle w serii próbnej.
Er hat schon Qualifikation gefeiert, war Dritter in Rasnov.
Poniżej osiemdziesięciu dwóch kilometrów na godzinę na progu, ale ładnie tutaj złapał jakby noszenie w końcowej fazie lotu.
War in der Woche beim Sommer Grand Prix und springt hier sensationell.
Ten wiatr mu sprzyjał i Bułgar umiejętnie to wykorzystał.
Wladimir Zografski war doch sogar über neunzig.
Widać, że jest w dobrej formie. dziewięćdziesiąt trzy metry to najdłuższy jak na razie skok tego konkursu. No ale miał jeden i cztery dziesiąte metra na sekundę pod narty. I tutaj wylosował więc Bułgar szczęśliwy los na tej wietrznej loterii.
Longest jump in today's event for Wladimir Zografski.
No i to wykorzystał Laniszka, z pewnością nie wyprzedzi, bo podczas skoku Laniszka tylko pół metra na sekundę pod narty wiał wiatr, miał dużo mniej odjętych punktów Słoweniec.
Was geht denn hier ab in Hinzenbach? Unfassbar.
No ale Bułgar ładnie wykończył ten skok telemarkiem, wysokie noty osiemnaście i pół, nawet jedna dziewiętnastka.
Er hatte guten Wind, das darf man dazu sagen. Er wird deswegen wahrscheinlich jetzt nicht vor Lanišek sein, hat aber auch einen Meter mehr rausgeholt.
No i zadowolony polski trener Grzegorz Sobczyk, który prowadzi w tym sezonie Bułgara i jak na razie z dobrym skutkiem jest drugi.
Platz zwei momentan und irgendwie Andi Wellinger.
No, dokładnie taka sama nota jak Wellingera, zatem ex aequo na miejscu drugim Zografski i Wellinger, Juroszek spada na miejsce czwarte, Andrzej Lanišek niezmiennie liderem.
Hinter Lanišek, also Andi kommt zwei Meter zurück, aber das ist nicht viel, das ist ganz, ganz knapp.
I oby to był dobry znak, ten skok Zografskiego, że wreszcie zobaczymy ciekawe zawody.
Jetzt kommt Daniel Tschofenig an die Reihe, liebe Zuschauer.
Zawody nieprzerywane e, żadnymi problemami.
Die Stimmung bleibt gleich oben, weil der Daniel gestern super unterwegs war.
Natomiast jest też decyzja jury, obniżony, z, obniżony najazd z ósmej na siódmą platformę startową.
Letzte Woche das Fünfte in Rasnov gewonnen hat. Der junge Tscheche war super drauf.
Daniel Tschofenig, mistrz świata juniorów, kilka razy już tego lata zachwycił.
Unser Fahrenbär heißt ihn willkommen.
I zobaczmy, też jest daleko. Okolice dziewięćdziesiątego metra, ale musimy pamiętać o tym, że najazd został obniżony.
Wir haben selten einen Sommer Grand Prix gesehen, wo es so weit geht und das Springen so sicher ist.
On dostanie z tego względu dwa i cztery dziesiąte punktu.
Großes Dankeschön an unsere Jury, die das auch ermöglicht, dass hier solche Sprünge gesetzt werden.
Wiatr też był korzystny. osiem i pół punktu będzie miał odjęte. W przypadku Zografskiego to było dziewięć i pół.
Wir haben Aufwind, natürlich. Dadurch sind auch Landungen bei zweiundneunzig, dreiundneunzig, vierundneunzig Metern drinnen.
No, niemniej skok do czołówki w przypadku Tschofeniga. Młody Austriak, dwudziestolatek.
Der Gregor, Gregor Schlierenzauer ist ja sogar mal bei sechsundneunzig Metern gelandet vor sieben Jahren.
Tego lata bił rekord skoczni w Courchevel, potem w Rasnowie, teraz osiemdziesiąt dziewięć i pół metra, no i wskakuje do czołówki.
Daniel Tschofenig jetzt auf der vier. Es schaut toll aus, Daniel. Da Ist heute Rico Podest alles drinnen.
No, także wykorzystał silny podmuch wiatru, metr i dwie dziesiąte metra na sekundę pod narty, a za chwilę doświadczony Karl Geiger.
Und das mit diesem Sprung neunundachtzig Komma fünf Meter.
Niemiec dwukrotnie trzeci tutaj w zawodach letniego Grand Prix w Hinzenbach, już w dwa tysiące osiemnastym i w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.
Karl Geiger, wenn da zu viel dreiundneunzig steht, dann müssen, dürfen, sollen wir das dem Karl auf jeden Fall zutrauen.
Nie było go w Rasnovie, nie było w Courchevel. Dobrze skakał w Wiśle. Jak będzie teraz po tej przerwie?
Der Skiflug-Weltmeister in den Lüften.
Dobra prędkość na progu. Oj, piękny skok Karla Geigera z tej obniżonej siódmej platformy startowej.
Genau wie alle Athleten vor ihm die K-Punkt-Linie, also das ist Zier, den wir eben haben.
On szybuje tam w okolice dziewięćdziesiątego metra, dziewięćdziesiąt jeden dokładnie.
Unfassbar.
A zatem trzecia odległość tego konkursu, ale najdłuższy skok po obniżeniu belki startowej.
einundneunzig Meter, einundneunzig Meters.
Wiatr jeden metr na sekundę, a zatem mieli niektórzy tutaj silniejsze podmuchy.
Lanišek, Zografski, Wellinger. Dazu auch noch Tschofenig haben die neunzig Meter übersprungen oder fast erreicht.
A tych punktów odjętych Karl Geiger będzie więc miał około siedmiu.
Und jetzt springt Karl Geiger einundneunzig Meter und ist damit Zweiter.
dwa i cztery dziesiąte za obniżoną belkę, no i łącznie sto dwadzieścia dwa i jedna dziesiąta punktu, o jedną dziesiątą przed Zografskim i Wellingerem wskakuje Geiger na miejsce drugie, a cały czas prowadzi Lanišek.
drei Komma acht Punkte hinter Lanišek. Also gerade Geiger, Zografski, Wellinger und Tschofenig sind unglaublich eng beisammen.
Jakby coraz bardziej gromadnie pod skocznią w Hinzenbach, pod Aigner Schanze na belce startowej, natomiast Ren Nikaido, niespodziewany, sensacyjny zwycięzca z Rasnowa.
Ja, mit den Smartphones werden hier natürlich auch manche der Sprünge gefilmt, so wie jeder vom nächsten Sportler. Ren Nikaido aus Japan.
Ale tutaj radził sobie dotąd gorzej, natomiast ten skok jest naprawdę dobry. Wczoraj słabe próby, a dzisiaj no myślę, że w okolicach osiemdziesięciu ośmiu metrów. Dalej dziewięćdziesiąt jeden metrów, Ren Nikaido.
einundneunzig Meter für Ren Nikaido, für den Springer aus Japan,
A wiatr wcale nie był aż tak korzystny, pięć i osiem dziesiątych punktu. Tyle będzie miał odjęte.
der letzte Woche noch in Rasnov gewinnen konnte.
Noty sędziowskie zróżnicowane, jest osiemnaście i pół, jest siedemnaście i pół.
Wow, super.
No ale widzimy, musi pracować nad odjazdem Ren Nikaido.
Geht sich das aus, um vielleicht sogar an Lanišek ranzukommen?
No i zobaczmy, druga pozycja, a zatem wskakuje przed Geigera o siedemdziesiąt punktów.
Etwas weniger Punkte hat schon als Karl Geiger und ist damit jetzt auf Position zwei.
Wyprzedza też Zografskiego, Wellingera. No i wygląda na to, że na konkurs mocno zmobilizował się młody Japończyk.
Drei Punkte hinter Lanišek. Und damit sind es tatsächlich jetzt schon fünf Sprünge mit über neunzig Meter und es können noch mehr werden, denn es kommen jetzt in wenigen Momenten ja auch Manuel Fettner, David Kubacki, die schon so weit gesprungen sind in der Qualifikation.
No, zwycięzca z Rasnowa przebudził się tutaj w pierwszej serii konkursowej, a my czekamy już na kolejnego z biało-czerwonych. To jeszcze nie będzie oglądany przed chwilą Dawid Kubacki, który skakał będzie jako przedostatni, ale Kuba Wolny już zapalił Borek Sedlak zielone światło dla Polaka.
Davor auch Jakub Wolny.
No, ładnie technicznie ten skok wyglądał, ładnie ułożony w powietrzu Polak, ale odległościowo mogłoby być lepiej, jak było z wiatrem.
The Polish fans support him with some noise here in the stadium.
siedem dziesiątych metra na sekundę pod narty, osiemdziesiąt sześć metrów z obniżonej platformy startowej do awansu do finałowej serii powinno wystarczyć.
And Jakub Wolny jumps to a distance of eighty-six meters. Er kommt auf sechsundachtzig Meter.
No, wczoraj Jakub Wolny z siódemki Polaków w kwalifikacjach był najgorszy, ale to najgorsze oznaczało dwudzieste czwarte miejsce Polacy, więc no, tutaj widzimy trochę problemów przy lądowaniu.
Der frühere Junioren-Weltmeister, ein Springer, der in diesem Sommer schon Vierter und Dritter in Wisła gewesen ist. Und vor allem diese Landung, die war schon akrobatisch. Da sieht man wieder einmal, welche Meisterleistungen die Springer auch vollbringen, um sich auf den beiden Skiern zu halten.
Stąd noty po szesnaście i pół, szesnaście punktów obniżone. No i zobaczymy, na jaką łączną notę się to złoży. Jak na razie osiemnasty Piotr Żyła, najsłabszy z Polaków.
Super gemacht von Jakub Wolny, aber wegen der Landung natürlich auch einige Abzüge und jetzt auf Position neunzehn.
No a tuż za nim na miejscu dziewiętnastym Kuba Wolny, ale będziemy mieli kolejnego Polaka w serii finałowej.
Es kommen noch Stoch, Kubacki, Fettner, Hornicek und jetzt Gregor Deschwanden aus der Schweiz mit der Startnummer sechsundvierzig.
Tylko jeden reprezentant Szwajcarii przyjechał do Hinzenbach. To Gregor Deschwanden, który w tym sezonie był drugi w Courchevel.
Zobaczmy, nieźle wieje pod narty, mocne wyjście z progu. No i też bardzo dobry skok.
Das Finale des ersten Durchgangs. Noch ist Anže Lanišek vorne, noch hat Anže Lanišek umgerechnet eineinhalb Meter Abstand zu seinen Verfolgern, aber das kann sich in wenigen Augenblicken hier auch schon ändern.
Miał już niezłe poprzednie lato. Tegoroczny cykl Grand Prix w jego wykonaniu też naprawdę co najmniej dobry. osiemdziesiąt osiem i pół metra. Gregor Deschwanden, no Kilian Peier ma problemy zdrowotne, o tym wspominaliśmy już tydzień temu. Nie wiadomo, jak to będzie, czy zdąży na ten start sezonu, który przecież tym razem wyjątkowo już na początku listopada w Wiśle.
Gregor Deschwanden aktuell auf Position sieben und das, wie gesagt,
No ale Gregor Deschwanden ma się nieźle, osiemdziesiąt osiem i pół metra, siódma pozycja w tym momencie.
No i pozostało jeszcze na rozbiegu czterech zawodników, w tym gronie trzech Polaków.
auch mit einem tollen Sprung auf achtundachtzig Komma fünf Meter.
Pierwszy z nich Paweł Wąsek.
Paweł Wąsek ist dran. Noch nicht so bekannt im polnischen Team, aber wir werden ihn bald schon wahrscheinlich alle kennen, weil er super, super springt.
dwudziestotrzyletni skoczek z Ustronia, reprezentujący klub z Wisły, ostatnio był na podium w Rasnowie na miejscu drugim. Wczoraj szósty w kwalifikacjach. Oj, ładny skok Pawła, ponad dziewięćdziesięciometrowy, brawo!
Zum Beispiel jetzt, liebe Zuschauer, zum Beispiel jetzt.
Paweł Wąsek w bardzo dobrej formie.
Ganz weiter Satz von Paweł Wąsek, einer der weitesten sogar, stellt die Marke von Lanišek ein.
Przed rokiem tutaj mu się nie powiodło, był trzydziesty drugi. Nie, nie awansował do serii finałowej, a teraz skacze dziewięćdziesiąt dwa metry z obniżonej siódmej platformy startowej.
zweiundneunzig Meter, ninety-two meters.
Wiatry pod narty jeden i jedna dziesiąta metra na sekundę. Będzie więc miał odjętych niespełna osiem punktów, dwa i cztery dziesiąte dodane za obniżony rozbieg.
Übrigens aus österreichischer Sicht
Noty za styl wysokie, tutaj pięć osiemnastek, duża zgodność wśród sędziów, no bo też rzeczywiście był to bardzo ładny skok i radość Thomasa Thurnbichlera.
Jan Hörl Neunter, so schaut's dort aktuell aus. Und Paweł Wąsek mit zweiundneunzig Metern, hier sehen wir den Jubel von Thomas Thurnbichler, ist aktuell Zweitplatzierter.
No a jeszcze niech tam nie opuszcza tego gniazda, bo jeszcze za chwilę dwóch kolejnych jego podopiecznych. A Paweł Wąsek sto dwadzieścia dwa i osiem dziesiątych.
Abstand nach vorne.
Taką samą notę miał wcześniej Ren Nikaido.
Übrigens Assetto mit Ren Nikaido Zweitplatzierter.
Polak i Japończyk na miejscu drugim, trzy i jedna dziesiąta za prowadzącym Anže Laniškiem.
Eineinhalb Meter zu an.
No i proszę bardzo, najlepsza pochwała tego skoku Pawła Wąska to fakt, że będziemy mieli obniżony najazd.
Jetzt leider um zwei Luken runter, aber es muss Manuel Fett für ein Zeichen, wenn es wird.
Bardzo dobry, taki płynny skok Polaka.
So drauf.
No i cieszy nas, że jest w ścisłej czołówce. Trzech zawodników do końca rywalizacji w pierwszej serii.
Gestern schon ganz weit gehüpft.
Rusza Manuel Fettner. Wczoraj skakał przeciętnie, ale dzisiaj najlepszy w serii próbnej.
Vielleicht schon für
No i co my zobaczymy z tego skoku? No zobaczyliśmy próbę za rozmiar skoczni, za dziewięćdziesiąty metr, ale zobaczyliśmy też, no jednak to jest równo dziewięćdziesiąt metrów, zobaczyliśmy też nie najlepszy odjazd.
toll, wie gesagt, von Gate sechs, liebe Besucher, nicht von Gate acht. Und von dieser sechsten Luke aus springt Manuel Fettner neunzig Meter.
A może uda się ten skok nieco spokojniej obejrzeć na powtórce.
neunzig Meters. Das könnte reichen, um jetzt ganz vorne zu sein. Er hat ja in diesem Sommer auch schon ein Grand Prix Springen.
Manuel Fettner, zwycięzca letniego Grand Prix w Courchevel w tym sezonie. No i można domniemywać, że odjazd rzeczywiście nie był najlepszy.
Wirklich auf einem tollen Weg. Ja, tiefer Telemark, Ski leicht verkantet, rein Platz vier.
Noty sędziowskie siedemnaście i pół. No i to się przekłada na czwartą pozycję, ale tam bardzo duży ścisk, bo w tym momencie między drugim Pawłem Wąskiem a szóstym Andreasem Wellingerem osiemdziesiąt punktu różnicy.
Okay, das hätte ich etwas anders eingeschätzt, wenn wir auch die Windkurven sehen. Schauen und sehen wir die als bei Lanišek da vorne auch
No i Dawid Kubacki wczoraj wygrał pewnie kwalifikacje, skacząc dziewięćdziesiąt dwa metry. Dwukrotnie tutaj wygrywał zawody letniego Grand Prix.
der erste der Qualifikation. Jetzt könnte weiter besonders weit gehen für
Jak będzie dzisiaj? Już Polak w powietrzu.
Oj, piękny skok Dawida Kubackiego, mimo obniżonej platformy startowej, bo przecież z szóstej odbijają się teraz zawodnicy.
Verkürzung war das einzig richtig und Vernünftige bei Kubacki und Fragezeichen des bald hat er sich hier ganz gebracht.
Skoczek urodzony w Nowym Targu potwierdza, że jest w znakomitej formie. dziewięćdziesiąt cztery metry, najdłuższy skok tego konkursu. Wiatr pod narty nie był jakiś huraganowy, to zaledwie zero przecinek siedem dziesiątych metra na sekundę, a zatem tych odjętych punktów będzie nieco ponad pięć, cztery i osiem dziesiątych dodane za obniżoną belkę startową, no i będzie Polak zdecydowanie prowadził.
Er mag Hinzenbach, er liebt diese Schanze. Das ist der richtigere Ausdruck. Zweimal schon hier gewonnen, gestern ganz sachlich, ganz konzentriert im Festzelt aufgeschaut.
Znakomita forma Dawida Kubackiego.
Gibt noch ein bisschen was zu tun Richtung Wind.
No wczoraj ostrzyliśmy sobie zęby na jego rywalizację z Ryoyu Kobayashim.
Er ist auf einem guten Weg, aber noch nicht tiptop Form.
Niestety Ryoyu Kobayashi zdyskwalifikowany. Obaj tutaj dominowali w treningach i później w kwalifikacjach, ale Polak potwierdza, że jest w świetnej formie.
Er ist schon unfassbar gut drauf. vierundneunzig Meter, liebe Zuschauer.
sto trzydzieści pięć i jedna dziesiąta punktu, blisko dziesięciopunktowa przewaga nad Laniszkiem.
Alle gemeinsam ist Applaus für Dawid Kubacki.
No a pierwszą serię zakończy kolejny z Polaków, Kamil Stoch.
Den früheren Bischofshofen-Gewinner, der dort eben auch schon mal den goldenen gewonnen hat.
Bawi się Kubacki skokami na tym obiekcie, blisko dziesięć punktów przewagi nad Laniszkiem, ale rusza już Kamil Stoch, zamykający pierwszą serię, współlider letniego Grand Prix dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Aber einer kommt noch, Kamil Stoch aus Polen.
No, wyraźnie krócej od Dawida Kubackiego.
Die polnische Mannschaft ist heute super drauf.
Nie lubi tej skoczni Kamil Stoch. Mówił o tym wielokrotnie.
Kamil Stoch jetzt nicht ganz
Trudny dla niego taki wyboisty najazd, na którym nie najlepiej sobie radzi i mamy osiemdziesiąt cztery i pół metra.
Kubacki auf eins, Wąsek auf drei, dazu Kacper Juroszek auf Position elf, Stefan Hula auf Position siebzehn und Jakub Wolny auf Position dreiundzwanzig.
Prędkości najazdowe to jest to, z czym ma tutaj problemy Kamil. osiemdziesiąt jeden i dwie dziesiąte, zatem pół kilometra wolniej od Kubackiego.
Kamil Stoch seinerseits, ja, wir haben das auch gestern schon gesehen, nicht ganz so weit gesprungen wie Kubacki, aber immer noch ein richtig toller Satz.
Lądowanie, no wyjątkowo jak na Kamila, tam jakieś problemy z wiązaniem. Uważnie przyglądał się tej próbie Thomas Thurnbichler, ale on doskonale wie, no, że Stoch i Aigner Schanze to nie jest najlepsze połączenie.
vierundachtzig Komma fünf Meter, knapp sechzehn für Stoch. Ja, er ist da etwas kritisch.
No i mamy